Ubisoft niegdyś uchodziło za niekwestionowanego lidera wśród twórców gier z otwartym światem. Zrewolucjonizowali rynek, wprowadzając charakterystyczny schemat. Wspinaczka na wieżę, odsłanianie mapy, wykonywanie powtarzalnych zadań i tak w kółko. Ten model stał się wręcz symbolem gier lat 2010. Nawet tak przełomowy tytuł jak The Legend of Zelda Breath of the Wild, uznawany za jedną z najważniejszych gier ostatnich lat, w pewnym sensie czerpie z tej właśnie formuły. Seria Assassin's Creed, Far Cry czy Watch Dogs to nie były tylko kolejne gry. One definiowały cały gatunek. Jednak z czasem coś zaczęło się psuć. Kolejne odsłony Assassin's Creed zaczęły przypominać kopiuj wklej poprzednich części, a slogan „jeśli tak dalej pójdzie, ktoś z nas tego nie przeżyje” przestał być jedynie żartem. Ubisoft popadł w stagnację. Rok 2024 miał być dla francuskiego wydawcy nowym początkiem po burzliwym okresie pełnym afer wewnętrznych, masowych zwolnień, opóźnień premier oraz twórczego kryzysu, który mógłby wprawić w zakłopotanie nawet Square Enix. Na horyzoncie pojawiła się długo wyczekiwana nadzieja. Assassin's Creed Shadows, gra osadzona w feudalnej Japonii z zapowiedzią dwóch głównych bohaterów, mieszanką skradanki i akcji oraz marketingiem tak intensywnym, jakby to miało być growe Avengers. Koniec gry. Ale kiedy emocje opadły, a światło dzienne ujrzały dane finansowe, pojawiło się kluczowe pytanie. Ile egzemplarzy tej gry faktycznie się sprzedało? Odpowiedź Ubisoftu? Żadna. Oficjalny komunikat brzmiał: nie ujawniamy liczby sprzedanych kopii. Taka reakcja tylko podsyciła spekulację, że zamiast triumfalnego powrotu mamy do czynienia z kolejną próbą przykrycia niepowodzenia optymistyczną narracją. Firmę, która desperacko stara się przekonać wszystkich, włącznie z samą sobą, że wszystko idzie zgodnie z planem. Dziś przyglądamy się temu, co tak naprawdę dzieje się z Ubisoftem. Zacznijmy od najbardziej kuriozalnego zabiegu PR-owego tego roku. Po premierze Assassin's Creed Shadows Ubisoft postanowił nie mówić nic konkretnego. Choć nie są w tym odosobnieni, wielu współczesnych wydawców unika podawania twardych danych, zamieniając je na modne hasła takie jak zaangażowanie graczy. Co to właściwie znaczy? Liczba kliknięć trailera, polubienia, godziny spędzone w grze? Nikt nie wie. A chwalić się czymś, co nie ma jasnej definicji, jest co najmniej dziwne. Kiedy dziennikarze śmieli zapytać o realną sprzedaż, odpowiedź była bardziej enigmatyczna niż najtrudniejszy tryb skradankowy. Nie udostępniamy szczegółowych danych sprzedażowych, ale jesteśmy bardzo zadowoleni. Co w wolnym tłumaczeniu oznacza: nie pytaj, tylko kup. Tymczasem kondycja finansowa firmy nie napawa optymizmem. Przychody spadają, starsze gry sprzedają się coraz słabiej, a nawet seria Just Dance przestała trafiać w rytm. Gdyby Shadows rzeczywiście było tak spektakularnym sukcesem, jakim próbują je przedstawić, zapewne usłyszelibyśmy o tym z każdej strony. Tymczasem panuje cisza. Pozostają dwie możliwości. Albo gra faktycznie przynosi ogromne zyski, a Ubisoft z sobie tylko znanych powodów postanowił to przemilczeć. Co byłoby dziwne, bo kto ukrywa sukces?
Albo firma na nowo definiuje pojęcie sukcesu w sposób, który można by nazwać bardzo postmodernistycznym. Zaraz po dość dziwnej i nieco niezręcznej akcji PR-owej, która momentami przypominała kiepski sitcom, Ubisoft ogłosił powrót Charlie'ego Gumo, znanego również jako Girmont GM. Charlie opuścił firmę w 2021 roku, by, jak to się ładnie mówi, rozwijać inne projekty. W praktyce trafił do Unagi, firmy działającej w obszarze gier opartych na technologii Web3 powiązanej również z rynkiem DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów opartych na blockchainie. Brzmi futurystycznie, choć niekoniecznie budzi zaufanie. Przeglądanie informacji o Unagi kończy się zazwyczaj wysypem reklam kryptowalut, a w najgorszym wypadku utratą prywatności. Warto też wspomnieć, że Charlie to syn samego prezesa Ubisoftu. Zanim jednak zanurzył się w świat NFT i zdecentralizowanych platform, był współzarządzającym mobilnym studiem Ubisoftu, Owent. Studio to stworzyło grę Tom Clancy's Elite Squad, która wywołała spore kontrowersje po tym, jak przedstawiono w niej fikcyjną organizację terrorystyczną, której symbolika do złudzenia przypominała logo ruchu Black Lives Matter. Wybuchł skandal, posypały się przeprosiny, a Charlie odszedł z firmy. Teraz jednak wraca do Ubisoftu, by objąć współkierownictwo nowego zespołu powołanego po to, by wyciągnąć korporację z twórczego i finansowego dołka. I cóż, nie sposób nie zauważyć, że zamiast świeżej krwi mamy powrót kogoś dobrze znanego. I to z rodzinnych powiązań na najwyższym szczeblu. Trudno więc oczekiwać zupełnie nowych pomysłów. Ale może się mylę. Transformacji ulegają nie tylko struktury firmy, lecz także kalendarz wydawniczy. Podczas gdy gracze próbują swoich sił w Far Cry, Ghost Recon czy innych tytułach Ubisoftu, sama firma wydaje się grać w zupełnie inną grę. Opóźni wszystko. Far Cry 7, Assassin's Creed Hex oraz nowa odsłona Ghost Recon. Wszystkie te tytuły zostały przesunięte co najmniej na rok 2026. Oficjalny powód? Chęć stworzenia najlepszych możliwych warunków do osiągnięcia sukcesu. Trzeba przyznać, że brzmi to rozsądnie. Jeśli wziąć pod uwagę Assassin's Creed Shadows, które co prawda nie doczekało się ujawnienia konkretnych wyników sprzedaży, ale prawdopodobnie poradziło sobie lepiej niż Mirage, to wydłużony czas produkcji mógł się opłacić. Gra trafiła na rynek po dodatkowym roku dopracowywania i choć nie była ani najlepszą odsłoną serii, ani szczytem możliwości Ubisoftu, wiele osób uznało ją za solidny krok naprzód. Jeśli chodzi o konkrety Far Cry 7, pierwotnie planowany na 2025, według najnowszych doniesień pojawi się nie wcześniej niż rok później. Gra przechodzi znaczące zmiany, przeniesienie na silnik Snowdrop oraz nowy wątek fabularny z sektą i mechaniką odliczania czasu. Z kolei Assassin's Creed Hex po raz pierwszy zapowiedziany w 2022 roku ma osadzenie w realiach XVI-wiecznych procesów o czary w Europie Środkowej. Szczegóły są skąpe, ale realnie nie należy się go spodziewać wcześniej niż w 2027. Kolejna odsłona Ghost Recon pozostaje owiana tajemnicą. Po chłodnym przyjęciu poprzedniej części Breakpoint, Ubisoft postanowił nie spieszyć się z nową produkcją. Choć szczegóły na temat projektu są niemal zerowe, samo przesunięcie premiery sugeruje, że firma planuje poważne zmiany i gruntowną przebudowę gry. Ubisoft wyraźnie stawia na jakość, wierząc, że dodatkowy czas pozwoli dopracować tytuły i przywrócić im dawny blask. To godna pochwały strategia, ale w branży gier wiąże się z dużym ryzykiem. Dłuższy cykl produkcyjny oznacza wyższe koszty i groźbę utraty zainteresowania ze strony graczy. A najlepszym przykładem tej niebezpiecznej równowagi jest historia Piasków Czasu. Czy ktoś jeszcze pamięta zapowiedź remake'u Prince of Persia: The Sands of Time z roku 2020? Gra miała być hołdem dla klasyki i pojawić się już w styczniu 2001. Tymczasem mamy maj 2025, a produkcja nadal nie ujrzała światła dziennego. Tytuł kilkakrotnie zmieniał studia deweloperskie, a całość została mocno przebudowana. Można by pomyśleć, że Ubisoft próbuje cofnąć czas jak główny bohater gry, ale niestety w prawdziwym życiu to tak nie działa. Początkowo projekt trafił do studia Ubisoft Pune i Mumbai, jednak gra została ostro skrytykowana za kiepską grafikę i niski poziom wykonania. W 2022 roku pałeczkę przejął oddział Ubisoft Montreal, twórcy oryginalnej wersji z 2003. Wielu uznało to za dobry znak, ale od tamtej pory niewiele konkretnego usłyszeliśmy. Dopiero niedawno Ubisoft podał, że premiera została zaplanowana na przedział do 31 marca 2026, co pokrywa się z końcem ich roku fiskalnego. Oczywiście podany termin nie musi być ostateczny. Firma ma pełne prawo przesunąć premierę, jeśli uzna, że gra wymaga jeszcze więcej pracy. Nie sposób odmówić temu tytułowi wyjątkowego statusu. Sands of Time to produkcja, która zasłużenie zyskała miano klasyka. Kiedy w końcu trafi na rynek, zapewne zrobi dobre wrażenie, ale sposób, w jaki Ubisoft prowadzi ten projekt, pozostawia wiele do życzenia. I nie chodzi tylko o tę jedną grę. Coraz więcej osób zaczyna dostrzegać ogólny problem. Zjawisko określane mianem deprofesjonalizacji branży gier wysokobudżetowych. Nie jest to tylko modne hasło, ale raczej niepokojąca tendencja, w której produkcja gier coraz mniej przypomina rzemiosło czy stabilną karierę, a coraz bardziej przypomina pracę dorywczą w gospodarce opartej na zleceniach. Zjawisko to było szczególnie widoczne podczas tegorocznego PAX East 2025. Jeszcze kilka lat temu takie imprezy tętniły życiem dzięki obecności największych wydawców. Tym razem hala wystawowa wyglądała jak opustoszałe miasto. Uczestnicy zauważyli brak dużych firm i wyraźny niedobór ciekawych treści. Wielu opisało tegoroczną edycję jako jedno z najsmutniejszych wydarzeń w historii tego typu konwentów, nawet mimo tego, że wszyscy nadal pamiętają niesławną DashCon. Problem nie dotyczy wyłącznie imprez, to tylko objaw szerszego kryzysu. Sam Ubisoft pomiędzy wrześniem 2023 a grudniem 2024 Zwolnił ponad 3000 pracowników. W branży gier coraz częściej obserwujemy odchodzenie od tradycyjnych, stabilnych form zatrudnienia na rzecz tymczasowych umów i pracy kontraktowej. Zjawisko to nie ogranicza się wyłącznie do game devu. To szerszy problem rynku pracy, w którym coraz trudniej o etat, świadczenia i poczucie bezpieczeństwa zawodowego. Wszystko sprowadza się do tzw. Gospodarki zleceń, gig economy, która umożliwia firmom funkcjonowanie bez konieczności formalnego zatrudniania pracowników. Zamiast tego współpracują z osobami samozatrudnionymi, które formalnie prowadzą własną działalność i wykonują zadania jako zewnętrzni kontrahenci. W praktyce zachowują się jak członkowie zespołu, ale formalnie są firmami, a nie pracownikami. Dla wielkich korporacji to wygodne. Brak odpowiedzialności, brak kosztów związanych z utrzymywaniem pracownika, a w razie potrzeby szybka wymiana na tańszą opcję. Efekt? Nieustanny wyścig na dno, który wysysa talenty z całej branży, nie tylko gier. Jednak w tym kontekście skupmy się na game devie, bo właśnie jego ten problem dotyka bezpośrednio. Szczególnie młodzi, początkujący twórcy gier mają dziś ogromne trudności z rozpoczęciem kariery. Brakuje im szans na rozwój, brakuje im miejsca, w którym mogliby zdobyć doświadczenie, a studia nie inwestują w ich rozwój. Tymczasem brak świeżej perspektywy i rotacja kadry sprawiają, że trudno mówić o stabilności i długofalowym budowaniu know-how. Dobrym przykładem jest Arkane Austin, studio znane z gier typu Immersive Sim, które po premierze Redfall straciło prawie 70% załogi. Ludzie po prostu odchodzili, zmęczeni pracą nad tytułem, który nie pasował do profilu studia, a do tego okazał się typową grą usługą, jakich nikt już nie chce robić ani grać. W takiej sytuacji trudno oczekiwać, że jakość gier będzie rosła. Jak ma się rozwijać projekt, skoro co chwilę trzeba zatrudniać nowe osoby, które dopiero muszą nauczyć się, nad czym właściwie pracują? Jeśli studio każdego roku trenuje nową ekipę, która przyszła w miejsce wypalonych lub zniechęconych poprzedników, trudno o spójność, konsekwencje i wysoką jakość. Ubisoft także nie pozostał obojętny wobec tej fali zmian. Od września 2023 do grudnia 2024 firma rozstała się z ponad 3000 pracowników. To zatrważająca liczba, która nie może pozostać bez wpływu na produkcję. Każdy kolejny reset w procesie tworzenia gry, każda zmiana kluczowych członków zespołu to cofnięcie się o kilka kroków. Choć projekt teoretycznie trwa dalej, w rzeczywistości wiele rzeczy trzeba zaczynać od nowa. Nowi pracownicy muszą zrozumieć, nad czym pracują, jakie były założenia i co już zostało zrobione. A to oznacza stracony czas, energię i niekiedy ten kierunek. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest po prostu rozpoczęcie wszystkiego od początku, zwłaszcza gdy z zespołu odchodzi osoba, która była swoistym tłumaczem, jedyną, która rozumiała skomplikowany kod i mogła wprowadzić nowych członków w szczegóły projektu.
Kiedy taki kluczowy pracownik znika, pozostałym zostaje tylko zgadywanie. Nie trudno sobie wyobrazić, ile razy coś podobnego przydarzyło się w przypadku Skull and Bones. Zabawne, że dopiero teraz wspominam o tej grze, choć właściwie nie trzeba mówić nic więcej. Wystarczy samo jej nazwanie. Większość osób i tak wie, o co chodzi, a jeśli ktoś nie wie, wystarczy zajrzeć na Wikipedię. Tam więcej miejsca poświęcono historii produkcji niż samej grze, która i tak jeszcze nie ujrzała światła dziennego. Co właściwie dzieje się z Ubisoftem? To samo co z wieloma dużymi firmami w branży, z tą różnicą, że w ich przypadku jest to wyjątkowo widoczne. Sprawiają wrażenie, jakby sami nie wiedzieli, co robią. Potykają się o własne nogi. Przez 10 lat tworzą grę, która nie spełnia oczekiwań. Skull and Bones, albo taką, która nawet nie istnieje w grywalnej formie. Beyond Good and Evil 2. Trudno o bardziej symboliczne przykłady złego zarządzania. Ubisoft, choć nie jest jedyną firmą w kryzysie, wyróżnia się na tle całej branży. Niestety w negatywnym sensie. A to już o czym świadczy, zważywszy na ogólną kondycję rynku, przeładowanego, oderwanego od potrzeb twórców i graczy. Na tym tle Ubisoft jawi się jako szczególnie niepokojący przypadek. Oczywiście są też promyki nadziei. Wielu graczy pokłada nadzieję w Assassin's Creed Shadows i faktycznie można odnieść wrażenie, że to krok w dobrą stronę. Być może w dłuższej perspektywie okaże się to sukcesem, choć trudno ocenić, jak dużym. Opóźnienia w premierach też mogą mieć sens, jeśli dzięki nim gry będą lepsze. Ale nie zapominajmy, że Ubisoft aktualnie znajduje się w trudnej sytuacji. Być może najważniejsze pytanie brzmi: co dalej? Co tak naprawdę wydarzy się z tą firmą? To temat, którego nie da się wyczerpać w jednej wypowiedzi. Może poruszymy go innym razem. A teraz zachęcam do refleksji. Co wy o tym sądzicie? Podzielcie się opinią w komentarzach. Jeśli materiał był interesujący, zostawcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, to doskonały moment. Codziennie publikujemy nowe treści. Subskrybujcie i włączcie powiadomienia, by być na bieżąco.